R Z G Interwencje. Decyzje, które niepokoją. Fakty wymagające wyjaśnienia. Każdy dzień przynosi nowe sytuacje. My nadajemy im bieg. R Z G Interwencje. W każdą środę o siedemnastej dziesięć na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M, na żywo i online w Radiu Zielona Góra. Zaprasza Daniel Sawicki.
Daniel Sawicki, to jest program R Z G Interwencje, a za kamerą, jak zawsze, Krzysztof Filmanowicz. Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, dzisiaj jesteśmy ponownie w sali przy ulicy Urszuli w Zielonej Górze, czyli w miejscu, gdzie przebywa sporo obywateli Ukrainy, Ukrainy, którzy przylecieli, przy, przyjechali do nas przed wojną, uchodźcy, którzy znajdują u nas schronienie. Minęły trzy miesiące od momentu, kiedy pojawili się właśnie na ziemi lubuskiej w Zielonej Górze. O tym, jak sobie radzą, z jakimi problemami spotykają się i oni, i osoby, które dbają o ich bezpieczeństwo, będę dziś rozmawiał z naszymi gośćmi, a są nimi Robert Jagiełowicz, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Zielonej Górze, gospodarz obiektu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Sylwia Grzyb, Caritas Diecezji Zielonogórsko-Gorzowskiej, rzecznik prasowa. Witam.
Dzień dobry, witam.
Pan Piotr Barczak, przewodniczący Rady Miasta, ale dziś występujący w roli komendanta Wojewódzkiego Ochotniczych Hufców Pracy w Zielonej Górze. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zacznijmy od pana dyrektora Jagiełowicza, gospodarza obiektu. Od początku w sali przy ulicy Urszuli przebywają obywatele Ukrainy, którzy tutaj znajdują schronienie, otrzymują pożywienie. Trzy miesiące mijają właśnie od momentu, kiedy pojawili się w Zielonej Górze. Jak te trzy miesiące wyglądały? Zacznijmy może od tego.
Nie wiem, czy to dobrze, że ode mnie, bo ja mógłbym całą audycję mówić, także to e, kwestia e, uchodźców. No, wiecie Państwo, my się już wielu rzeczy nauczyliśmy, tak? My, e, oni, e, większość z tych ludzi jest tutaj od samego początku. To e, część z nich, która przyjechała na początku, wyjechała, ale tu wróciła, bo z różnych przyczyn. Jedni, bo nazwę to po imieniu, bo ich wyrzucono tam, gdzie pojechali, tak, bo im się nie chciało tam dostosować do reguł, do pracy, nawet do rodziny pojechali i ta rodzina ich tutaj eksmitowała od siebie, bo przy dzieciach swoich nawet nie chcieli pracować. To może być z różnych przyczyn i te przyczyny właśnie trzeba by było zacząć badać, tak, bo mi troszkę brakuje tutaj e, takich rozwiązań systemowych, które powinny być wprowadzone, bo, bo nam się zanosi na to, że my trochę tu posiedzimy z, z uchodźcami. Pewnie jest to niepolityczne i nieeleganckie to, co mówię, ale musimy zacząć coś z tym robić, bo się robi coraz ciężej i to wiele osób też, też tutaj się zgłasza do mnie. Moi pracownicy też już są trochę zmęczeni tą sytuacją, że, że, że robią za sprzątaczy, za, za różne takie, takie rzeczy i I to się robi naprawdę trudne. Poza tym no, trzeba by było jednak, jednak spojrzeć na to globalnie i myślę, że tutaj to już nie jest moja rola, ale, ale rola tutaj naszych, naszych rządzących, którzy no, muszą trochę się pochylić nad tym i spróbować takie rozwiązania wprowadzać, bo bo, bo trochę chaosu będzie, ale e, wolontariusze już są zmęczeni, wolontariuszy jest coraz mniej. Ja ich rozumiem, bo to zawsze to działa tak i później to opada.
Jest ten zapał na początku, później naturalne, że troszkę wygasa, prawda?
Jest zapał i tak dalej. Tak, my myślę, że powinniśmy być dumni z tego, że Polacy tak Ukraińcom pomagają i pomagali. <clears throat> Natomiast jeżeli coś z tym nie zrobimy, to będzie coraz trudniej, bo, bo też obserwują to, co ja widzę na bazie moich pracowników, czy tych osób, które tu przychodzą. Będzie nam coraz trudniej znaleźć i zwerbować ludzi do pomocy, tak? A swoimi pracownikami no nie do końca jestem w stanie to ogarnąć. To ja się tutaj nie chcę popisywać, ale też byłem wydawać posiłek. Raz mi się to zdarzyło, jestem tu regularnie, codziennie, ale tak jak już wspominałem niejednokrotnie, moi ludzie tu przychodzą z biur, mają dyżury, jeden dzień w biurze wolny, za to przychodzą tutaj od szesnastej do dwudziestej czwartej i oni też pewne rzeczy obserwują. Musimy zacząć coś z tym robić. Mieliśmy tu przypadki ludzi, którzy no, piją, tak? Co z takimi robić, to, to też trzeba nad takimi rzeczami trzeba zacząć się pochylać, tak? Zacząć trzeba coś z tym robić, bo to jest tak jak w wielu środowiskach są ludzie, którzy naprawdę się starają, angażują i tutaj jest wiele takich osób. Wiele osób stąd już zaczęło pracować, ale wiele osób jest takich, które nie robią w nic, wręcz, wręcz szkodzą całej, nie wiem jak to nazwać, populacji tych, którzy tutaj są. Trochę, trochę robią wokół nich bałaganu, trochę im psują opinię. Już sami Ukraińcy, jak rozmawiamy w mieście ze znajomymi i tak dalej, część z nich, która mieszka w Zielonej Górze dosyć długo, też już jest niezadowolona z tego, co, co jest robi-, co jest robione i jaki oni im tutaj, że tak powiem, no robią w cudzysłowie P R, tak? Więc trzeba było się zacząć nad tym zastanawiać, co z tym tematem zrobić, co zrobić w różnych takich sytuacjach, co zrobić, żeby ich zaktywizować. Ja nie mam narzędzi do tego, żeby na przykład ich wziąć i powiedzieć, proszę Państwa, na stadionie trzeba posprzątać, trzeba zrobić to. Może trzeba takie narzędzia zacząć wprowadzać, tak? To nawet jest, jak z mojej perspektywy, dobre by było, gdybym ja dostał zgodę, a wręcz może nie polecenia, ale taką sugestię, żebyśmy tych ludzi wygonili do pracy, tak? Bo część z nich pracuje, zatrudniona, ale część leży i czeka, co będzie dalej. To jest też skomplikowane, to też nie chcę się wymądrzać, to ktoś musiałby przyjść, sprawdzić, zbadać tych ludzi, bo w wielu przypadkach to wynika z tego, że oni są w naprawdę trudnej sytuacji. To są problemy emocjonalne, psychiczne, schizofrenia, różne inne rzeczy. I to, to jest taki problem, który trzeba zbadać, który trzeba zdiagnozować. To, co powiedziałem o tych osobach pijących, no dajmy tym ludziom jedno ostrzeżenie, drugie, a za trzecim razem, tak tu rozmawialiśmy z panem Piotrem, wbijamy misia, dziękuję, nie masz możliwości mieszkania. Oni szkodzą dzieciom, które mieszkają na tej hali. Ja takich argumentów nie mam. Wzywanie policji, no jeżeli ktoś jest podpity i przychodzi o dwudziestej trzeciej i coś tam, no przecież policja go nie zabierze, nie, nie, musimy coś zacząć robić. Świetnie.
Rzeczywiście tych problemów, jak mówi pan dyrektor, jest bardzo wiele i one są do przepracowania na pewno. Pani Sylwia Grzyb, państwo też mają u siebie, tak powiedzmy, uchodźców, zapewniają im również zakwaterowanie, wyżywienie. Czy z takimi problemami również się Państwo spotykają?
No nie do końca. Oczywiście były takie incydenty, gdzie musieliśmy mocno do pionu postawić poszczególne osoby, natomiast w naszym przypadku jest tak, że w tych domach rekolekcyjnych, w których mamy blisko dwieście pięćdziesiąt osób, od razu zostały postawione zasady, ale myśmy mogli to zrobić. My nie jesteśmy organizacją tutaj miejską, miejskim obiektem, tylko my jesteśmy organizacją kościelną, która pod swój dach właśnie przygarnęła tych, tych uchodźców. I w naszym przypadku było tak, że są regulaminy, które, które są w tych domach, czyli nie ma takiej możliwości, żeby ktoś przychodził i sprzątał po naszych gościach. Oni muszą robić to sami. Oni muszą sami sobie gotować. Oczywiście ciepły posiłek jeden na początku był przygotowywany przez, przez kucharki, a w tej chwili te dziewczyny, które tam są, bo to głównie mamy matki z dziećmi, one są do pracy brane do kuchni i pomagają przy, przy, przy przyrządzaniu tych posiłków. No nie mówię już o sprzątaniu. Sprzątanie to jest na, na obowiązek, części oczywiście wspólnych, ponieważ w pokojach tak jak sobie tam mają, tak, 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 tak mają. Jeżeli mają bałagan, to jest ich bałagan, jest to zamknięte. Natomiast wszystkie części wspólne muszą sprzątać. W naszym przypadku jest też tak, my mamy też inaczej niż tutaj na hali tutaj w Zielonej Górze, ponieważ my mamy mniejsze te społeczności. Największa taka grupa ludzi to jest w Rokitnie i tam mamy ponad pięćdziesiąt osób. No i tam jest właściwie najwięcej tych osób. Natomiast łatwo jest ich wszystkich spacyfikować i też łatwiej jest do nich wszystkich dotrzeć. I dzięki temu, że my mamy tam inne troszeczkę środowiska, no to właśnie przedszkola, szkoły, czy też praca dla tych osób, jakby łatwiej jest nam to wszystko załatwić i tak to się dzieje. Tam na przykład Rokitno, Paradyż, sami przedsiębiorcy przyjeżdżali i pytali, czy są osoby chętne do pracy i te osoby były tam właśnie już kierowane. Tak samo,
I znajdowało pracę sporo osób?
tak, bardzo dużo osób w tej chwili już pracuje. No, pomijam mamy, które mają kilkoro dzieci i nie mogą, pomimo że te dzieci nawet idą do przedszkola, to mają jeszcze maluchy, który, którymi się muszą opiekować. Ale no mówię, takich większych problemów, przynajmniej jak na razie nie odnotowaliśmy. Było parę incydentów, ale no niestety my też stawiamy jasną granicę, że jeżeli ktoś nie będzie się dostosowywał, my mamy taką możliwość, to będzie musiał opuścić nasz, nasz, nasz obiekt i znaleźć sobie inne miejsce, no na przykład, no niestety tutaj w Zielonej Górze czy, czy, czy w Gorzowie też na takiej dużej hali. Więc jakby to jest taki straszak dla nich, bo tam mają warunki jakby domowe i, i też, ale też chcę powiedzieć, że akurat w naszym przypadku, no to są bardzo fajni ludzie, bardzo, bardzo życzliwi, bardzo uśmiechnięci, bardzo tacy weseli w tej chwili już, bo też mieliśmy takie przypadki trudnych osób, które...
Były problemy emocjonalne, tak jak pan dyrektor Jagiełowicz mówił?
Tak, tak, były problemy, ale no też może dlatego, że tam z nimi też pracują księża. To są poniekąd też psychologowie, więc dużo z nimi godzin przegadali, porozmawiali, pomogli tak psychicznie, więc jakoś, jakoś no, no nie mamy jakichś takich dużych problemów. Jedyny problem, jaki w tej chwili mamy, problem, to właściwie nie jest problem, oni wszyscy chcą wracać. Nasi właśnie. Oni wszyscy chcą wracać i właśnie wiem, że z, akurat ja mówię o terenie całej naszej diecezji, to jest oczywiście województwo lubuskie i część województwa dolnośląskiego i też w Grodowcu mamy taki ośrodek rekolekcyjny.
Gdzie wiem, że jutro siódemka osób, mamy z dziećmi, wyjeżdżają pod Kijów. Już mają zabukowane bilety, one chcą wracać tam do swoich mężów.
Czyli do domu wracają, tak?
Do domu, wracają do domu, choć my im staramy się tłumaczyć, żeby może jeszcze trochę poczekały. Mają wszystko, co, co jest potrzebne do życia, super warunki, wszystko mają tam, naprawdę tam nie ma się do czego przyczepić, że coś może być nie tak, ale one mimo wszystko chcą wracać do swojej rodziny, do swojego domu, do swojego męża, do swoich rodziców, bo dziadkowie tych, tych, tych ich dzieci tam właśnie zostali, więc no to jest, taki jest teraz nasz problem, że my próbujemy ich przekonać, żeby jednak zostali w Polsce jeszcze chociaż trochę, aż na pewno będzie bezpiecznie w Ukrainie, a oni jednak wracają do domu, nie?
Rzeczywiście, no, do domu chcą wrócić, co jest zupełnie naturalne. Jeżeli jeszcze wiadomo, że mamy dokąd wracać, to chcemy wrócić do swoich najbliższych. Pan Piotr Barczak, u pana w ośrodku Ochotniczym Hufcu Pracy państwo też goszczą uchodźców. Andrzej Duda powiedział ostatnio, że to nasi goście, prawda, a nie uchodźcy, to mówił w parlamencie ukraińskim. Jak ta sytuacja wygląda właśnie u państwa?
Lubuska Wojewódzka Komenda Ochotniczych Hufców Pracy posiada pięć ośrodków na terenie całego województwa lubuskiego. A to są ośrodki z tak zwanymi internatami. W czterech z nich przebywają także właśnie uchodźcy w różnym okresie i w różnej też ilości oczywiście. Największa ilość to jest w Zielonej Górze ponad czterdzieści osób i około siedemdziesiąt osób w Wiechlicach. Przybywali rzeczywiście od samego początku, my także jako instytucja byliśmy do tego przygotowani. Sytuacje są oczywiście też różne, tak jak tu Państwo już wspominali. Natomiast rzeczywiście Ochotnicze Hufce Pracy, myślę, że też instytucjonalnie byliśmy dobrze przygotowani. Jako instytucja z jednej strony, która wspiera, pomaga młodzież w różnych trudnych często sytuacjach, nie tylko pod względem oczywiście nauki, ale także przygotowania zawodowego, gdzie z racji właśnie funkcjonowania jako instytucji zajmujemy się rozwiązywaniem różnych trudnych sytuacji, także życiowych tych młodych osób. Więc kiedy do nas trafili właśnie uchodźcy, nasi goście z Ukrainy, mieliśmy, byliśmy też przygotowani na to, w jaki sposób im pomagać. Tutaj co prawda głównie dla młodzieży. Tą naszą pomoc musieliśmy rozszerzyć od najmłodszych osób do najstarszych, z różnymi też sytuacjami życiowymi, trudnościami, także i chorobowymi. Więc jedno z pierwszych takich zdarzeń, które nas zaskoczyło, najpierw przyjechała mama z dzieckiem, ale zaraz następnego dnia dostaliśmy informację, że przyjedzie pani z dwójką dzieci, dzieci z trójką dzieci, gdzie dwóch dzieci jest autystycznych, ale do tego były pieski, jak się okazało, terapeutyczne. No trudno było odmówić, jeżeli to są też psy terapeutyczne.
Mówimy, dobrze, przyjmiemy, nie ma sprawy, ale pytamy, ile tych piesków. No pa, państwo mówią, że były trzy. Co to znaczy były trzy? Okazuje się, że e, suczka się oszczeniła, łącznie w tej chwili ich jest jedenaście. E, Także też takie zdarzenia mamy. No ale szanowni Państwo, jeżeli to jest też pomoc dla, dla tych dzieci szczególnie, to, to myślę, że ta no, radość tych szczeniaczków dzisiaj już trochę większych tych piesków jest wielka. Ta integracja też jest większa, ponieważ nasza młodzież, czyli uczestnicy Ochotniczych Hufców Pracy, od samego początku bardzo życzliwie i chętnie sami bardzo mocno pomagali, zaangażowali się w tą pomoc. No też jest okazja, żeby im podziękować, bo, bo nikt ich do tego nie zmuszał, to był ich własny wybór. Widząc mm, trudną sytuację tych uchodźców z tych trudnych sytuacji e, e, za granicą, a często sami po doświadczeniach różnych, no myślę, że mają dużo większe to poczucie zrozumienia, kiedy ktoś komuś chce pomóc. Myśmy zorganizowali w Ochotniczych Hufców Pracy tą pomoc też między innymi właśnie w taki sposób, żeby z jednej strony integrować, ale też wspólnie razem pracować. To znaczy na samym początku od razu wspomnieliśmy o, o właśnie pewnych zasadach, <clears throat> o tej e, wspólnej pomocy, o wspólnym choćby przygotowaniu posiłków, o wspólnym e, sprzątaniu, porządkowaniu, e, także przygotowywaniu na przykład zajęć, e, czy to dla młodzieży, dla dzieci, ponieważ nasze ośrodki posiadają często sale gimnastyczne, dodatkowe świetlice, <clears throat> więc ta opieka dla zarówno tych najmłodszych, dla dzieci, a potem także i zajęcia czy terapeutyczne, czy sportowe, czy rekreacyjne, także były organizowane zarówno przez naszych wychowawców, naszych opiekunów, ale także i przez e, tych uchodźców, którzy do nas dotarli. Bo jak się okazuje, z różnymi e, doświadczeniami i z różnymi e, też kwalifikacjami zawodowymi, bo dotarły do nas panie, które są zawodowy, były zawodowymi kucharkami, więc jak najbardziej, tym bardziej mogły pomóc tutaj na kuchni, ale także i są osoby, które są psychologami, na przykład dziecięcymi, więc ta, ta praca i ta ich, ta ich możliwość na rzecz jakby tej wspólnoty naszej tak naprawdę jest duża. Dzięki temu być może mamy troszeczkę mniej tych takich trudności też, nazwijmy to socjalnych, czy takich społecznych, personalnych. Na pewno też kwestia jakby miejsca. Nasze pokoje są wszystkie, to są dwu, trzy, cztero, maksymalnie pięcioosobowe, więc to są rodziny w osobnych pokojach. Większość z nich jest z samodzielną łazienką lub na dwa pokoje maksymalnie. Więc myślę, że te warunki są spełnione naprawdę dobre.
Na dzień dzisiejszy trudności nie mamy, ale też ich przygotowujemy zawodowo, poszukujemy dla nich pracy, bo to jest też nasze zadanie naturalne.
Czyli jest ten komfort. Ja jeszcze wrócę do pana dyrektora Jagiełowicza, mamy jeszcze minutkę. Panie dyrektorze, jeżeli ta sytuacja potrwa dłużej, na przykład kolejne trzy miesiące, jak pan przewiduje, jak to może dalej wyglądać? Mówił pan o tych problemach, poważnych sprawach, które rzeczywiście dotykają osoby tutaj przebywające i państwo jako instytucję, która pomaga tym osobom. Patrząc, wyjdźmy z perspektywy kilkumiesięczną, jak pan przewiduje, co może się wydarzyć?
Znaczy, wie pan co, my jesteśmy przygotowani. Ja <laughs> powiem tak, no, wiele takich rzeczy się zdarza, ale, ale gdzieś sobie z nimi próbujemy radzić. Natomiast ja patrzę globalnie w skali kraju, że to, co ja powiedziałem o rozwiązaniach systemowych, ktoś musi zacząć nad tym pracować, bo tak jak pan powiedział, to się nie skończy za tydzień, dwa, to będzie trwało latami, trzeba coś z tym zrobić. I my tutaj, tak jak pani wspomniała, my też mamy reguły, tylko <laughs> my nie mamy niestety czasami narzędzi, tak? Ja trochę radykalnie bym postąpił z tymi osobami, które mi tu robiły ba- bałagan. Jak się okazało, w pewnym momencie ściągnęliśmy tu policję, ściągnęliśmy straż pożarną, oni zaczęli robić pogadanki. Szukam tych dwóch typów, którzy nam to najwięcej bałaganu robili. Okazało się, że ich nie ma, uciekli. Dwóch Ukraińców, którzy zwiali z więzienia na Ukrainie. To się okazało na końcu, nie? Także to są takie rzeczy, nad którymi ktoś musi wyżej zacząć pracować. Natomiast my te reguły mamy. Ja korzystając z tej okazji, no my sobie radzimy. Ja nawet jak mam e, tak troszkę humorystycznie, proszę mi ich nie zabierać, tak? Bo my już mamy to wszystko poukładane, oni wiedzą, co mają robić, jak mają robić. I mimo tego, że warunki są dużo gorsze niż u pana Piotra, e, to oni tu wracają. Na dworcu dostałem informację, czy tutaj żołnierz mówi, oni mają kartkę, Hala Mosir. Ci, co przyjeżdżają do Zielonej Góry, bo oni się komunikują, chcą, tak? Problem czasami się zdarza taki, to co wspomniałem na początku, przyjechała jedna pani, którą gdzieś tam wywalono, ona tu wróciła. No trzeba z takimi rzeczami coś zrobić. Tu ludzie przyjeżdżają, którzy stąd wyjechali, oni tu wracają. Mimo tego, że mieszkają na wielkiej hali z psami, kotami, ze wszystkim. Tu mają stworzone warunki super, oni się z tego cieszą, natomiast to, to będzie trwało. My z wieloma innymi rzeczami się borykamy. Co ja mam powiedzieć? Ja się boję chodzić na halę lekkoatletyczną, bo tam lekkoatletom zabraliśmy, trenują akrobaci, nie mogą zrobić zawodów, tak? Nie zapominajmy o tych rzeczach, tak? Że oni też chcą treningi, tu była hala wysoka, tam jest hala niska, tam nie można skakać, nie można się przygotować do zawodów. Tam moi pracownicy mają ciężej, bo jest dużo więcej, większy, większy obrót, że tak powiem, ludzki i tak dalej, i tak dalej. My tych ludzi też aktywizujemy tu. Ktoś pytał nas, tak jak pan Piotr powiedział o kucharzach, to, to my do jednej restauracji, do drugiej tu kierujemy, po, po, pomagamy, część ludzi pracuje, część zatrudniliśmy też u siebie, bo brakuje nam sprzątaczek. One sprzątają nie tu, tylko na innych obiektach, tu przychodzą, zjedzą. Tu też większość z tych ludzi, którzy przyjechali, czyli tych uchodźców, też coś próbuje robić, też coś próbuje pomóc. Zajęcia dla dzieci, tu można przecież wyjść na Wagmostaw, można różne rzeczy tu organizować i spróbu- próbujemy to wszystko wspólnie poukładać.
I padło hasło, że ktoś, będą oni stąd relokowani, tak to się mówi, w inne miejsce. No ale to niech mi da ktoś gwarancję, że ja mogę posprzątać, wpuścić sportowców i nie przyjadą nowi. Jeżeli nie dostanę takiej gwarancji, to ja dziękuję, nie chcę. Mamy poukładane, to chodzi, funkcjonuje. Ja tu chciałem dwie rzeczy. Jedną panu Piotrowi podziękować, bo jak mam akcję, że tak powiem, gardłową, czyli kiedyś dziewczyna, którą próbowano zgwałcić, trafiła do pana Piotra. Osobę, którą mieliśmy z jakimiś schorzeniami, dzwonimy, rozmawiamy, trafia do pana Piotra. Teraz już jesteśmy w czasie rozmów, że mamy panią, która jest w trakcie chemii, bo ma, bo ma nowotwór. Już wiem, że rozmawiamy, nie ja bezpośrednio, za chwilę będę tu nękał pana Piotra, żeby ją na ten czas gdzieś tam ją ulokować, żeby ona nie funkcjonowała w tej grupie ludzi, gdzie są zarazki, bakterie, różne inne rzeczy. My sobie dajemy radę, także to jakoś funkcjonuje. I, i, i staramy się gdzieś, że tak powiem, stworzyć im jak najbardziej e, godne warunki i już wiem, że musimy kończyć. I to, to jest naprawdę z naszej strony, e, świadczy o tym to, że oni tu wracają. Tak?
Rzeczywiście musimy już kończyć nasz program. Jak Państwo słyszeli, instytucje między sobą współpracują i bardzo dobrze, bo sytuacja nie jest prosta, jak mówili nasi goście, którym bardzo dziękuję za udział w dzisiejszym programie. Pan Robert Jagiełowicz, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, pani Sylwia Grzyb, Caritas Diecezji Zielonogórsko-Gorzowskiej, Piotr Barczak, komendant Wojewódzkich Ochotniczych Hufców Pracy. Dziękuję Państwu bardzo za udział w dzisiejszym programie. Proszę Państwa, to był program R Z G Interwencja. Dziękuję Państwu Krzysztof Filmanowicz i Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
R Z G Interwencje. Decyzje, które niepokoją. Fakty wymagające wyjaśnienia. Każdy dzień przynosi nowe sytuacje. My nadajemy im bieg. R Z G Interwencje. W każdą środę o siedemnastej dziesięć na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M, na żywo i online w Radiu Zielona Góra. Zaprasza Daniel Sawicki.